No i co teraz? Nigdy się nie wycofywałeś. Dobrze wiesz, że to miasto twoich marzeń. Odkryj to piękno, które można znaleźć tylko tutaj. Strzegom jest pełen miłosnych przyjaźni i rodzinnych więzi, które sięgają głębiej niż jakiekolwiek wyobrażenie. Miasto snów.
Obietnica miasta? Nie wszyscy to kupują. Ale jeśli chcesz się upewnić, musisz po prostu spróbować. Dobrze wybrać.
Andrzej to po prostu kompletny pakiet.
Jest artystą klimatu? Chyba bardziej rzeźbą moich wyobrażeń.
Jest nowy! Czuję, że Andrzejek rozumie to miasto.
Co słychać? A co jeśli zapodałabym moim ziomeczkom z domków jakieś soczyste bity? Andrzej, jesteś gotowy do nadawania? Specjalnie dla was. Głośność na maksa i usiądźcie wygodnie. Lecimy!
Bonheurs enfantins, trop vite oubliés, effacés, une lumière dorée brille sans fin tout au bout du chemin. Au cœur de la nuit, l'onde d'espoir, ardeur de la vie, sentier de gloire. Bonheurs enfantins, trop vite oubliés, effacés, une lumière dorée brille sans fin tout au bout du chemin.